Już dość dawno nie gadaliśmy sobie o tym, co się po prostu dzieje w Fifce, więc dlatego dzisiaj szybki przegląd Reddita. I słuchajcie, przypominam dla tych, co nie wiedzą, odcinki pojawiają się codziennie o godzinie 16:30. No i również dziękuję wszystkim nowym subskrybentom za to, że pomagacie mi w rozwijaniu tego kanału. A my zaczynajmy dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym odcinku, widzowie, przyjrzymy sobie Reddita i nie wiem, czy pamiętacie taką sytuację, jak teraz możecie zobaczyć na ekranie. I mianowicie FIFA 17, ciekawe, czy są osoby, które grały już w tą Fifkę. Mianowicie wówczas FUT Champions nie jest tak przyjemnie jak teraz, że wystarczy 20 meczów, jeszcze rok temu było 30, ale w FIFA 17 tych meczów było, moi drodzy, aż 40. Wyobrażacie sobie teraz, gdybyśmy musieli się wrócić do tamtych czasów i przez 48 godzin, czy tam 72 godziny, już nie pamiętam, jak tam dokładnie to wyglądało, czy również w poniedziałki można było grać, musielibyście zagrać, widzowie, 40 meczów FUT Champions. Jakby ja teraz sobie nawet tego nie potrafię uświadomić, że rzeczywiście tak kiedyś było. W ogóle mi to nie przychodzi do głowy, że obecnie moglibyśmy grać 40 meczów. Jakby wow, jak to w ogóle było możliwe, że ktokolwiek w to grał? Jeszcze wtedy były nagrody miesięczne, więc ludziom naprawdę zależało, żeby te 40 meczów zagrać. Tutaj ludzie pisali, że sami dokładnie w to nie dowierzają i tak dalej, ale powiem wam tak szczerze, że tamte czasy miały jakiś swój urok, ale kurczę, obecnie 40 meczów to sobie kompletnie tego nie wyobrażam. Jeden z problemów, które zauważył jeden z użytkowników Reddita, który ja również mówiłem na swoich streamach, być może nie każdy je śledzi, to może nie wiedzieć, ale tutaj bardzo mi się podoba ta opinia, czy możemy wszyscy zauważyć, jak głupie są remisy w Rivalsach? I ja w tym się w pełni zgadzam. Remis w Rivalsach tak naprawdę oznacza stracone około 15-20 minut życia, z których absolutnie nic nie wynika, ponieważ nie mamy za to nic, no totalnie nic, to tak jakby ten mecz się po prostu nie odbył. Nic to nie zmienia, chyba że w momencie, w którym mamy tego streaka, że x2 te punkty się liczą, więc wiecie, no wtedy ten po prostu streak się zachowuje, ale no to i tak jest bezsensowne totalnie. Tutaj ktoś zauważy, że za zwycięstwo jak w prawdziwej piłce powinny być 3 punkty, za remis 1, za porażkę 0. Coś w tym jest i również się z tym zgadzam, ale ja uważam chociażby, żeby na koniec po 90 minutach nie było dogrywki, a po prostu rzuty karne tak dla zabawy. Imo to byłoby naprawdę fajniejszą opcją, zagrać sobie takie karniaczki i ktoś chociaż zdobędzie jakieś punkty, bo w innym przypadku mówię, no to jest po prostu stracony czas, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, ale dla mnie to jest rzecz, która absolutnie powinna zostać wprowadzona do zmiany. Wiecie, co to oznacza instant karma? Jeżeli nie, to możecie sobie zobaczyć na ten plik wideo. Ja sobie zdaję sprawę, że jakość tego jest totalnie tragiczna, ale tu chodzi o to, że zobaczcie, ktoś chciał oddać wina ziomkowi, no czyli po prostu być moim gościem, A ten jeszcze celebruje, zamiast po prostu tą powtórkę skipnąć i nie denerwować. Z racji tego ziomek postanowił, tak jak ja kiedyś na streamie, pamiętacie, oddawałem ludziom winy w jakichś draftach czy tak dalej i ktoś absolutnie zrobił jakąś głupią, długą cieszynkę jeszcze biegnąc do linii końcowej. Ja wtedy się zdenerwowałem, postanowiłem, a wejdę, strzelę jeszcze jedną bramkę, postaram się strzelić na remis i wtedy wyjdę z meczu, żeby gościu nie dostał wina, skoro nie potrafi się zachować w porządku. I zobaczcie tutaj, co się stało. Szybciutki gol na 1-1 i wyjście z meczu. I brawo, bardzo dobrze. Powiem wam tak szczerze, że jeżeli już ktoś oddaje wina, no to naprawdę takie przyzwoite kliknięcie przycisku, który sprawia, że po prostu to się skipuje, a nie oglądanie tych powtórek, to jest rzecz święta. No po prostu tak trzeba robić, pamiętajcie, róbcie też wy tak, nie bądźcie trollami w momencie, w którym ktoś jest dla was miły. No i pamiętajcie, że też kurczę, no nie każdy, w sumie pamiętajcie, trzeba też zauważyć, że nie każdy może wiedzieć, które przyciski skipują animacje, no ale przy takim rozwinięciu się, gdzie pewnie każdy gdzieś tam ogląda jakichś twórców i tak dalej, nie, no myślę, że każdy wie, jak te powtórki się skipuje i moim zdaniem po prostu każdy powinien to robić w momencie, w którym ktoś oddaje mu zwycięstwo. Kolejny temat do dyskusji to czy to jest najgorsze promo w historii całej FIFA. No z tym może bym się nie zgodził, bo tych najgłupszych eventów było zdecydowanie więcej, ale nie zmienia to faktu, że w ostatnich latach naprawdę tych eventów FIFA jest od zawalenia, żeby nie powiedzieć brzydziej, a nie zmienia to faktu, że każdy z tych eventów nie przynosi fajnych kart. Dosłownie można wyliczyć jedną czy dwie karty, które są spoko, a reszta to naprawdę totalny syf, który większość osób nie zrobi. Ta karta, co wyszła, chociażby Joselu, to nie jest karta do zrobienia w SBC, ale styl. Po co coś takiego wychodzi w momencie, w którym każdy z nas znamy te gry? 3 na 3, 68 pace'a. Ja nie wiem, co to w ogóle jest? Balans 38, stamina 72. Matko Boska, ta karta powinna chodzić po 100 coinsów, gdyby nie to, że chociaż Quixel kosztuje 10 tysięcy. Definition of meta, no dokładnie, definicja kart do końca gry. Co to jest? No to jest w ogóle, nie mam pojęcia. <laughs> Okradziony z karty Toty w poprzednim roku, to powinno być 90+. Plus. Nie no, bez jaj, ta karta to jest w ogóle najgorszy syf, nie wiem, gdyby on dostał plus 10 upgrade'u, to i tak mi się wydaje, że ta karta nie byłaby jakaś niesamowita. Dodatkowo te karty z promocji. Klaus wyszedł naprawdę spoko, ale Payet to kolejna useless karta, kolejny Francuz na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego. No tutaj CF, dobra, środkowy napastnik niech będzie. Ale czym ta karta różni się od każdej innej? Dodatkowo 220 tysięcy, 8,5 pace'a, 8,8 driblingu, 8,4 strzału, 8,9 podań, 4 na 4, bez jaj. Ta karta wygląda dosłownie jak każda przeciętna karta w FIFA. Przeceniony strasznie, dokładnie zgadzam się z tym. I moim zdaniem większość tych eventów w FIFA naprawdę przynosi bardzo słabe karty, a to jest smutne, bo moim zdaniem każdy z eventów powinien przynosić nam coś raczej fajnego. Fajny temat tutaj również poruszył kolejny użytkownik Reddita, a mianowicie są ludzie, którzy mówią, że taka karta Fofana 88 czy te ikony Prime są karty endgame'owe, czyli będzie można ich używać do końca gry. Tutaj trzeba brać ich trochę z taką dozą aprobaty, Ponieważ to są prawdziwe karty do końca gry. Zobaczcie, no to jest prawda, takie karty wyjdą później na koniec gierki, tak jak było w FIFA 21, zobaczcie na tego Renato Sancheza, w ogóle jak ta karta wygląda. Neymar, Cristiano Ronaldo, to są prawdziwe endgame'owe karty, warto o tym pamiętać, ale też trzeba się bawić mimo wszystko tymi kartami, jakie obecnie wychodzą, ale pamiętajcie, nieważne kto ile będzie miał, i tak na samym końcu gry każdy już będzie miał skład dosłownie taki sam, no ale wiadomo, że jeszcze do końca gry pozostało prawie, nie no nie prawie, 8 miesięcy, dajmy na to około, bo myślę, że wakacje już coraz mniej ludzi gra, ale mimo wszystko nie ma się co oszukiwać, że wciąż ludzie nawet wakacje grają. Czterech jeźdźców apokalipsy, ale bez jaj, no kto ich nie trafił w tym roku? Ten Icardi chyba jest najczęściej trafianą kartą przeze mnie, naprawdę widziałem go milion razy, Gosens to samo, ale tutaj przede wszystkim brakuje mi jeszcze kilku nazwisk, no bo gdzie jest król Acerbi, on też często się trafia, chociaż on ma ten plus, że jest środkowym obrońcą, to zawsze go gdzieś tam łatwiej w SBC połączyć, ale Volland, Coates, to to samo nazwiska, które są naprawdę często Vela, no Vela może aż nie, ale Zapata, Kramaric też bardzo, Zapata w ogóle mi się naprawdę mega często trafiał, ale ten Icardi, szczerze, jeżeli miałbym wyróżnić kartę, która mi się najczęściej trafiała, to chyba Icardi. Tak mi się wydaje, no może jeszcze Gosens był często, Coates też się zdarzał, ten Volland chyba najmniej, mimo wszystko bym powiedział, ale Morata też bardzo często, jest dużo takich nazwisk, piszcie w komentarzu, kogo wy najczęściej trafiacie, ale mój to byłby chyba w tym roku Icardi. Już to kiedyś mówiłem, ale przypominam raz jeszcze, w przypadku, w którym właśnie chociażby Eriksen miał tą fatalną sytuację podczas Euro, jego cena skoczyła na maksymalne widełki i tak samo było w przypadku tego oto tureckiego zawodnika, który zmarł niedawno niestety w wypadku samochodowym i od razu co jego cena poszybowała z 200 końców do prawie 7,5 tysiąca i za tyle rzeczywiście ta karta schodziła. Kolejny bardzo smutny sposób na robienie gigantycznych pieniędzy w Fifie. To community jest bardzo, bardzo złe. Nie no, disgust, czyli bardzo mi obrzydza. No nie dziwię się, że ludzie tak piszą. Reminds me of Maradona. No Maradona to jeszcze jako tako, ale mówię, no szczególnie te karty, które były tańsze, one wtedy poszły mega w górę. Ale kurczę, nie zmienia to faktu, że nigdy nie powinno się tak zarabiać, bo to naprawdę na cudzej krzywdzie zarabiać jeszcze jakieś wirtualne pieniądze, nie wiem, ludzie to po prostu czasem wstydu nie mają. Wiecie, dlaczego opłaca się czasem grać, moi drodzy, w FUT Champions? Zobaczcie, jaka sytuacja spotkała pewnego ziomka. Wchodził sobie do meczu i cyk, napastnik, moi drodzy, jak ktoś nie poznaje, to oczywiście jest to Marcos Llorente, który na samym początku FIFA miał być totalnym kocurem granym przez wszystkich, miał być tanim hulitem. Jak się potoczyło to do teraz, to chyba każdy wie, ale zobaczcie, w ogóle to jest praktycznie cały skład La Ligi, nie? Więc i też poza tym, tak szczerze, ten skład jest mega średni jak na pro playera. No ale Marcos Llorente tutaj swoją kartę ma i zobaczcie, jest podanie, oddanie wina.
I szybkie wyjście. No niesamowite, że nawet profesjonalni piłkarze to robią, aczkolwiek tutaj troszeczkę mimo wszystko chciałbym ten entuzjazm przyhamować, bo wiele się mówi o tym, że to wcale nie był prawdziwy Marcos Llorente pomimo posiadania prokarty, bo tutaj wyszły takie kwiatki, jakoby właśnie ten oto piłkarz wówczas, kiedy ta sytuacja miała miejsce, grał swój prawdziwy mecz, czyli po prostu Atletico Madryt grał mecz. I wiecie, wtedy mówiło się dużo o tych atakach hakerów, że prawdopodobnie jego konto zostało zhakowane. Nie wiem, jaka jest prawda, do tego nie dojdziemy, ale trzeba powiedzieć wprost, że prokarta Marcosa Llorente oddała wina, być może to był naprawdę on. Bo powiem wam tak szczerze, jednak taki skład troszkę pasuje, tym bardziej cały z La Ligi, no i plus jak ktoś by zhakował mu konto, to komu by się chciało oddawać winy? Nie sądzę, że ktokolwiek by tak zrobił. Lepiej by było po prostu szybko wyjść, niż jeszcze te zwycięstwa oddawać. A ja tymczasem dziękuję wam pięknie za wszystkie łapki w górę, subskrypcje. Widzimy się już jutro o godzinie 16:30. Do usłyszenia.